Muszę teraz oczarować twoją mamę, a później powiedzieć ci prawdę. Jutro wyznam ci wszystko. Powiem ci, kim naprawdę jestem. Boże, pomóż mi. Jutro najważniejszy dzień w moim życiu. Nareszcie wszystko toczy się tak, jak to było w planie. Wydam jutro wielkie przyjęcie. Tak. Jutro będzie najpiękniejszy dzień w moim życiu i mojej córki. Jutro zmieni się moje życie. Zdobędę porządnego, prostodusznego partnera. Jestem pewna, że Siddharth zrobi dobre wrażenie na mojej mamie.